Please make it go away. Confusion. All sanity is now beyond me. Delusion. All sanity is but a memory. My life, the war that never ends. Father, please come home. Shell shock, all I've known. Father, please come home. Label him a deadwood soldier now, cast away and left to roam. Rapid is the road to sacrifice. Just takes longer to come home. Come home. Obey, obey. Come, won't you stay? Sincere, sincere. All ends in tears. The midnight knows it well. Fast is desire creates another hell. I fear to turn light, halo on fire. Onto it you shall I surrender? Twisting in disguise, Too dark to sleep, can't slip away. Open or closed, blacked out. Pop queen amphetamine, the screams crashed in the silence. Knocked out, doused in the gasoline, the high times going timeless. Decadence, death of the innocence, the pathway stops the spiral. Infamy, all for publicity, destruction going viral. Light it up, I light it up. Another hit erases all the pain. Bulletproof, I kill a truth. You're falling, but you think you're flying high, high again. Guarantee your name, you go and kill yourself. The vultures feast around you still. Overdose the shame and insecurity. The fun won't do that fistful will.
Back in the womb, it's much too real. In pumps life that I must feel, but can't look forward to reveal. Look to the time when I live, for time novelty, tied to machines that make me be. Cut.
Sześć. O.
Jo.
Siedem. Jo, jo. Osiem.
Jo, jo.
Kurwy syny.
No najlepiej jesteś, no to ostatnio sobie to wiesz.
No. Pierdolę. <laughs> Aż coś tam poszedł, ty.
No.
O kurwa, mać, się biją boty. Co robią? Jebać was. I?
<laughs>
Dobrze.
No i git. A my go goni. Kurde.
No tam jedźcie.
Ale ładnie idziemy, ładnie. Na razie.
Dobrze, no.
To jest.
Wygranko na luzie. Nie ma innej opcji.
A.
Johnny ładnie jedzie.
Chłopco się w bandę wpierdolił, kurwa, z tym Diablo, nie mogę z nim.
Jebany.
Chłopco, kurwa, napierdala. On nie ma hamulców, on, on wuj do, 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 do przodu, nie?
Tak.
Hamulce nie, nie istnieją.
Zero hamulców, kurwa, nie ma.
No kurwa, ciągle banda, ty. O, dobra.
Może lubi, no. Tak obijać.
No. <laughs> Sam się wjebałem w bandę. <laughs> Bo nie wyhamowałem.
Koniec! Kurde, wyprzedził mnie. O.
Ale nadal mogłem ci zrobić wjazd na B S o szóstej rano.
A tak to se możesz, a tak to se możesz między... Po drugie, oni by, oni by nie mieli po co ci wbijać, bo to są po prostu, wiesz, nie opłaca im się, więcej wydają wyrzucą kasę na
O, ale pięknie. O kurwa.
O Jezu, przepraszam.
przygotowanie akcji.
<laughs> Dobra.
Nie no, tam była chyba historia raz, że się wjebali temu, nie?
Kurwa.
Ronald Koeman mówił.
Gdzie ty jedziesz, panie kochany?
Siedmiu typom.
Po, po, po kamieniach.
Może nacisnąć.
Zależy ile też, wiesz, kasy tam poszło od nich, nie?
No właśnie, no.
Bo przygotowanie takiej akcji kosztuje, bo tam na przykład na Buddę to trzy miesiące szykowali, to też są koszta jednak dla państwa.
Dłużej. Ja, chodzi ci samą akcję, że wejście, czy ogólne?
Mm-mm, trzy miechy. Samą akcję, a to samą akcję, oni go, oni dopiero od trzech miesięcy to wszystko przygotowywali, a teraz po prostu badają historię jeszcze przed, przed, przed. Oni dopiero trzy, miesiące, trzy miesiące temu zaczęli to szykować, a
Bo oni
Ale fajnie, no.
dopiero sprawdzają do tyłu.
Się jedzie.
obserwowali go już znacznie wcześniej, nie?
Mm. Nie no, ciśnie, kurwa.
Ta, ale usadzenie go i końcówkę tego szykowali trzy miechy dopiero, trzy
Cisnę, cisnę, no.
No.
miesiące temu zaczęli.
No to...
Coś tam było.
To bardzo szybko.
Hamuluj.
Przyspieszyli to.
No mieli już, wiesz, podstawy, no to co, trzy miechy przygotowali wszystko i tyle. Kilka razy im odpaliłem coś dla beki i po prostu się dziwi, co im się...
O kurwa.
To odpalimy chyba Nikokado Awokado, jak się ze swoim tym chłopem napierdalali jedzeniem.
O Boże.
<laughs>
Przychodzę do pokoju, a tam dwóch grubych ludzi się rzuca jedzeniem.
Dobre, dobre.
Między tymi, więc... Ale nadal.
Hmm.
I tak najlepsza funkcja, jaka kiedyś była w telefonach, to były te diody R J. Nie, nie, tak? Nie, jak się...
Chodzi ci o podczerwień, żeby
Na potrzebie, no w sensie.
Tak, nie wiem, I R były, nie?
wyłączać te... Dalej niektóre telefony mają to.
Tak, możesz kurwa
Ale koleś
iOS-a wyłączyć.
randomowy kurwa telewizor kurwa wyłączyć.
był te projektory. Jezu.
U mnie chłop w klasie tak trollował właśnie z tym, z...
A, no, no, no. Też było, no.
jak to się nazywa, z... No, projektor, rzutnikiem, czy tam projektorem, po prostu wyłączał to.
A.
Ja miałem ten zaszczyt, że byłem jedyną osobą, która miała taką funkcję w telefonie.
Zajebiste.
U mnie po prostu kilka osób miało, ale jeden ziomek po prostu trollował tym, nie? Najpierw odpalił to nauczycielce, normalnie, a później, znaczy nie, znaczy innym nauczycielom odpalił, niektórym po prostu wyłączał specjalnie.
My zmieniliśmy język na chiński.
No. <laughs>
To też jest opcja.
I odwróciliśmy ekran.
U mnie na, na tym, na religii, pamiętam, w zawodówce ktoś wyłączał.
I od, odwróciliśmy i potem chiński odpaliliśmy.
Telewizor czy wyłączał, więc...
Szatan opętał.
Tak, <laughs> tak.
Szatan!
Księdzu, księdzu, kurwa, rób tego, rób, rób egzorcyzm.
Diabeł!
Egzorcyzm na projektorze.
Kity.
W telewizorze.
Jedyne co pamiętam z religii to tyle, że w podstawówce czekaliśmy aż y, będzie koniec świata, bo to był ten, miał być tam, którego to był w dwa tysiące dwunastym, ale to był,
dwa tysiące dwunasty? Tak, no.
A, dwanaście.
jaki to miał być miesiąc, grudzień?
Grudzień, tak, dwunastego grudnia.
Nie, grudzień?
Tak, dwunasta, Tak,
Tak, dwunasty, dwanaście, dwanaście miał być.
A co to, a co w ogóle
dwanaście, dwanaście, dwanaście.
Tak.
miało być?
Koniec świata.
Meteoryt czy...
Nie wiem w sumie.
Nie, nie, koniec świata, ale to po prostu się e, ko- kalendarz Majów skończył i tyle.
Tak, i po prostu i czekam, tak patrzyłem na zegar, jak myślałem, tak siedzę sobie obok kolegi, tak patrzę na zegar, tak się kurwa ty, no zaraz to będzie. Chuj, nic się nie stało. Tylko potem pamiętam, że odłączałem jakąś choinkę jebaną, to mnie kom-, prąd, prąd kopnął.
O kurwa.
Bo ten, bo, bo kabel był po prostu poharatany i odbezpieczony i ja złapałem za cały przed i tylko poczułem to.
A. Aha.
Nie wiem. Ja pamiętam, jak Minecraft Blowek się żegnał z widzami. Na koniec świata.
No.
Tylko to pamiętam z tego.
What the? A godzina to nie wiem, też dwunasta dwanaście miała, miała być?
Następnego dnia budzi się rano, widzi, że nic się nie stało.
<laughs>
Szkoda się nie skończył świat.
Godzina, kurwa.
Ale teoretycznie skończył świat.
Nie wiem.
Już nie jest taki jak kiedyś.
Z jednej strony tak, z drugiej strony no nie, nie wiem jak to określić.
No.
Znaczy, jak się, dopiero jak się świat by skończył, znaczy świat by się skończył dopiero jakbyśmy w ogóle jakby nie mieli gdzie, znaczy no, no żyć mamy gdzie jeszcze, ale planeta trochę się za, zapada.
No, staczamy się. Inaczej, zacznijmy od tego, co to znaczy koniec świata.
Ta, no.
Znaczy koniec świata to było po prostu wymarcie wszystkich gatunków tak naprawdę na raz, nie?
No.
Wymarcie gatunków, czy wymarcie nas?
Dokładnie. Motoryt.
Czy wymarcie ogólnie całego świata, czyli wszystkie planety i tak dalej.
Nie wiem, czy nie by nie było wymarcie wszystkich, po prostu Ziemi samej w sobie.
Wszystkich myślę, no. Tak, tak.
Planety inne by sobie dały radę, bo one se tam trzymają się w kosmosie, nie? Ale my jakby...
Bo jakby my nie jesteśmy całym światem też, nie?
Tak, znaczy koniec świata naszego, nie?
No.
No, planety naszej.
Tak jakby.
To to koniec gatunku ludzkiego.
No bo to masz wszechświat, to co jest tam wyżej, a to jest nasz świat.
Tak, tak.
A w tym sensie to jest kategoryzowane.
U nas świat na nas.
Ja pierdolę.
No więc a to dla nas byłby raczej koniec świata, bo my wszyscy, wszyscy umieramy, zwierzęta idą w pizdu, natura umiera, wszystko się kończy i chuj, nie?
No tak, no. Dokładnie.
I wszystko zostaje tak o.
No.
Nie było.
No z tego powinni kosmici przylecieć wielkim laserem, zjeść sobie popcorn i patrzeć, jak ta gwiazda, jak ta nasza planeta się wysadza, jak w
<laughs>
Z drugiej
Gwiezdnych Wojen.
Tak.
strony to by było takie pojebane, że wszystko by nagle umarło i te budynki by zostały, po prostu wszystko by zostało i by się powoli po prostu zapadało to wszystko, bo by
Tak.
Czarnobyl.
nie było. Znaczy, ale to by jeszcze gorzej, bo tu niczego by nie, nawet zwierząt by nie było, nic by nie istniało.
Czemu? No.
No.
Natura by tu przejęła w ogóle, nie?
A w Czarnobylu są zwierzęta jakieś?
Są psy dzikie, które są zmutowane
Coś tam jest, no.
No psy, ale tak poza tym
w takim stopniu. Chyba jakieś gryzonie też chyba pewnie istnieją i koty i tak dalej, takie, takie dziko żyją tam.
Macie dzicizna przypadkiem nie zmarła.
Znaczy tam,
No właśnie.
Nie, nie wyjebała się.
tam jeszcze żyją, znaczy psy teraz są tam dzikie w większości. Co tam się
No.
What the?
zrespiło?
Się po- pojawiłeś.
A, no.
I też właśnie, to jest.
A.
Te psy żyją w stadach takich dużych, po prostu stada jakieś budują.
Network. No to ja wiem. Ale pies po prostu żyje tam, bo miał jakieś warunki, nie? Ale powiedzcie takie, że...
Znaczy, ale teraz tam się rozmnażają, no bo pies żyje, nie wiem, powiedzmy z piętnaście lat umrze, a później psy po prostu się, wiesz,
Przyszli sobie, nie? Pewnie też, albo...
Tak.
No tak.
muszą między sobą też sobie się ruchać ze
No.
Ale pies jest terytorialny, to jest z drugiej strony, ale mi chodzi przykładowo, nie wiem,
sobą.
Dziki tam też mogą żyć pewnie, pozostałe.
Sarny i inne takie zwierzęta. Czy one spierdoliły i wymarły po prostu i zaczęli wpierdalać, bo wiedzą.
Ptaki na sto procent pouciekały, bo ptaki wyczuwają takie zagrożenia najlepiej.
Mhm.
Nie tylko ptaki.
No ale ptaki najlepiej.
Sarny też potrafią.
No to psa też, ale ptaki zajebiście wyczuwają. Tak samo jak było przecież w Stanach Zjednoczonych, to no przed tym, przed,
Szczury chyba też właśnie, no.
W ogóle to jest,
no i szczury też, przed tym tornadem przecież tam ptaki uciekały, nie?
to jest pojebane. Sarna potrafi wyczuć takie zagrożenia, ale
Pojebane.
Ale przed autem stoi.
samochód, ale samochód jadący sto pięćdziesiąt kilometrów
Mhm.
<laughs> Albo pociąg.
walącymi długimi, to już tak
Tak. <laughs>
A wpierdolę się pod niego, kurwa.
cielana sobie.
Tak.
Co może pójść nie tak?
Złamiesz, złamiesz gałąz, złamiesz, od razu ucieka ci do lasu, a jedziesz na przykład autem i kurwa świecisz na niego i on, o?
Tak.
No, wejdę, kurwa, wejdę se.
I ten, i ten kot teraz robi.
<laughs> Tak. Ha?
On po prostu nagle mu, nagle mu styki nie działają i on nie wie, co się dzieje.
Tak. Brainot, kurwa.
Blue screena wyjebało mu mózgu. No i ciekawe, czemu nie uciekają. Czy jest to związane jakoś z procesem myślowym ich? Że mają z tym problem?
Może.
To tak, e, ogólnie z tego, co kamery wyłapały, to żyją tam jakieś euroazjatyckie bobry, y, te, e, elk, jak to się, to, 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 te Ameryk, tak jak w Ameryce masz jeszcze jeleń, jeszcze drugi jest ten Daniel, to się chyba nazywa?
Bober, kurwa.
Dan, da, nie Daniel, elk.
To sarna.
Nie wiem, muszę zobaczyć, co to...
I, ło, ło, ło,
To, a, to jest je, po prostu jeleń, że
Łosie? Nie.
łoś?
jeleń, no to jest jeleń, że jeleń.
Nie wiem. Aha.
Bo elk to jest jeleń kanadyjski inaczej. Ło, tak, jeleń kanadyjski to się nazywa ten gatunek. Nie wiem, czy on kanadyjski, ale tak się po prostu mówi na niego.
A łoś jak jest po angielsku? Jak on był?
Po prostu byłby mus.
No, mus, no.
A mus, dobra. Miałem.
Znaczy elk to też jest łoś w sumie.
O kurwa, ty!
No w sumie to to łosie tam są, nieważne.
O.
To, to są zamienne.
Lotnisko! Jakie zajebiste!
No.
Co tu jeszcze jest? Jeszcze rysie euroazjatyckie.
Trochę ten, trochę jak z G T A takie.
Tak.
Jeszcze rysie euroazjatyckie tam idzie znaleźć.
Podobne w sumie.
Te borsuki euroazj- europejskie, szare wilki, psy, psy te, co jak szopy wyglądają. Takie, to jest to taki szopi pies.
Teraz. Dobra, po prostu postaw tego pana, który mówi o rysiach, jeleniach, kojotach.
Tak.
Heh.
Jeszcze czerwone jelenie, czyli po prostu mają pewnie czerwone lisy.
Tego nie
Tam rude lisy.
I bóle.
Kurwa!
Damian!
No to powracały po tych trzydziestu latach pewnie bez tego powracały, bo
<laughs>
Ale drifter.
są fotokamery. Są normalnie zdjęcie jak te, jakieś ptaki jakieś dziwne są, o dziki są.
Nie no, Damian, to cię sekcji workshop wyprzedził.
No. No cóż, że pojechał, kurwa.
Nie, to w tym Czarnobylu trochę jest tych zwierząt.
Kurczę, no.
No.
Jest.
Fotopkami powyłapywali.
A pytanie, czy jedzenie ich mięsa jest zdrowe?
Bizony. Jak one przyszły dawno po tym, to one trochę mogą być po, po zjedzeniu tej trawy i tak dalej. Mogą być trochę nawciągać się tego.
Naponiewany. Tak.
No.
Znaczy się nie powinno jeść. Dla bezpieczeństwa.
Aha.
Ale fajna mapka dosyć.
Fajne, fajne, no.
No.
Trochę chłop musiał się narobić przy niej.
Tak.
Oj tak.
Nie wiem, czy ona mi daje taki vibe tego Midnight, y, Midnight Club L A.
No, no, bez kitu.
Tak, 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 no.
Takie miasto, mosty tego to Midnight Club tak strasznie przypomina.
No.
Yy, przypominają mi się też wszystkie mody do G T A San Andreas na mapy.
Zajebista mapa.
Albo też Drivera mi nie do czemu przyznaję tego pierwszego takiego, to Driver.
A no, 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 no. Jeszcze tak ten, ten, ten
Ten
Yy, mi bardziej Driver San
takim starym.
samochód muscle car.
Francisco.
No właśnie Driver i właśnie ten, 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 ten właśnie ten muscle car, tak, tak, nie wiem.
Tak. Kurwa no! Ja
Co ty tam robisz?
Lampę żeś strącił, chuju.
pierdolę, co się dzieje, kurwa, ty.
Nie gazem operować?
Reflektor strąciłeś.
Po prostu za... Te hamulce, kurwa, tutaj, to naprawdę, to się ślizga.
No to hamuluj szybciej, no.
No, wcześniej muszę.
Wcześniej hamuluj.
Masz A B S-y i jeszcze narzekasz, nie no.
No właśnie muszę.
<laughs> No jest.
<laughs>
Prawdziwy Sigma jeździ bez A B S-u.
O kurwa, to hamowanie
Jak mu trzeba.
Ale tutaj A B S-y nie działają.
jest zabójcze.
No.
Nie myślałeś wypulsować yy, hamulcem?
Jak?
No nie, naciskasz go tapuj.
No po prostu tapujesz.
A!
Żeby nie...
No tak się hamuje samochodem bez A B S-u też, nie?
Bo problem jest tak na tym, że ci A B S nie działa w tym aucie do końca. I ci tracisz cały czas ten.
Trakcję. Tam
No.
Trakcję, no.
koła się po prostu w poślizg wpadają lekki, boksują się cały
Mhm.
Nie wpadają w pełny, ale mają problem po prostu.
czas. W poślizg wpadasz. Tak się w sumie hamuje autem też bez A B S-u, pulsacyjnie.
Śmieszne uczucie jest jechać i jednocześnie dawać e, hamulec. Mieć na gazie i hamulec jednocześnie. Kurwa, dziwne uczucie to jest.
A nie puśćcie ręczny.
Tak?
Kurwa, kapcia palisz i lecisz.
Tak.
Damian, wiesz, że masykale do, nie są dobre na ten, nie? G, y, żużel.
To jest- A.
No w sumie one, bo one
<laughs>